Witam Państwa serdecznie. Troszeczkę czasu minęło, ale w sadzie w międzyczasie niewiele się zmieniło, jeśli chodzi o rozwój wegetatywny roślin. Natomiast zaszły duże zmiany, jeśli chodzi o to, co mamy w kwiatach, ponieważ mamy za sobą serię przymrozków. Ale o tym za chwilę. W tej chwili mamy fazę nadal zielonego pąka, tylko w niektórych miejscach na odmianie Idared, na cieplejszych stanowiskach jest już początek różowego pąka. Drzewa bardzo przystopowały w wegetacji. Dlaczego? No powody są dwa podstawowe. Po pierwsze, bardzo niskie temperatury łącznie z przymrozkami, a po drugie, nasilająca się już susza. Te dwa czynniki głównie spowodowały to, że drzewa przystanęły. I jeszcze jedna rzecz. Proszę Państwa, drzewa już w spoczynek zimowy weszły bardzo przemęczone, a w tym roku wegetacja zaczęła się bardzo wcześnie, a potem wszystko stanęło, zrobiło się zimno. I ta wiosna się zrobiła taka bardzo długa, bardzo sucha i bardzo zimna. I przez cały ten czas, od kiedy drzewa zostały pobudzone, one żyją tylko z tych składników, które mają zgromadzone w częściach stałych. I im po prostu już brakuje energii. One są w tej chwili totalnie wygłodzone. Dlatego widzimy, że te listki są w tym roku wybitnie nieduże. Pąki kwiatostanowe też są jakieś takie dużo mniejsze niż w poprzednich latach. W dodatku mamy ten problem, że tak jak wspomniałem, mamy już przymrozki za sobą i to nie jeden, nie dwa, tylko kilka z rzędu. No i co? Już tydzień temu widziałem drzewa odmiany Champion, również odmiana Sander, gdzie były, jak mówimy, trafione kwiaty centralne w kwiatostanach. Co to oznacza? Jeśli pąków kwiatowych jest, powiedzmy, średnia ilość na drzewie i zmarzną nam tylko kwiaty centralne, to nie jest dla nas żaden problem. Wbrew pozorom w takim sadzie może być bardzo intensywne owocowanie. Dlaczego? Proszę Państwa, jeśli weźmiemy sobie kwiatostan jabłoni, to najczęściej policzymy, że jest w nim 5, rzadziej się zdarza 6. Natomiast w tym roku wybitnie dużo jest takich kwiatostanów, gdzie jest tylko 2, 3, 4 kwiatki, ale jest to związane z tym niedostatecznym wykształceniem pąków. No i teraz tak, co się dzieje? W samym środku mamy kwiatostan centralny. Jeśli on jest największy i będzie dobrze zapylony, zapłodniony, będzie miał cały komplet nasion, jest dużo większy od tych, które go okalają. W związku z tym mówimy, że zawiązki same bardzo ładnie się przerzedzają, czyli kwiatostan największy Zawiązek największy pozostaje, a pozostałe same opadają. Wtedy przerzedzanie jest bardzo łatwe. Natomiast jeśli stracimy tego centralnego, to okaże się, że zostały nam dookoła powiedzmy 4 pąki. Z nich może jeden będzie słabszy, natomiast pozostałe 3 zazwyczaj będą silne i w każdy tej samej wielkości. W takim przypadku bardzo trudno jest je przerzedzić, one wszystkie się utrzymują. I efekt jest taki, że z takiego kwiatostanu zostaje nie jeden najładniejszy owoc, tylko 3 równe, trudne do przerzedzenia. Co się wtedy dzieje? No tracimy troszeczkę na jakości, bo wiadomo, że ten kwiat centralny zawsze ma najwięcej, owoc powstający z kwiatu centralnego zawsze ma najwięcej wapnia i jest najpiękniejszy, najbardziej wyrośnięty. Natomiast jeśli nie ma tego centralnego, no to część tego wapnia przejdzie też na te pozostałe. Ale mimo wszystko trzeba dużo więcej dokarmiać wapniem. Jeśli owoce są w takich gronach, też troszeczkę trudniej uzyskać dobre wybarwienie na wszystkich. No i szczególny problem się pojawia latem, kiedy walczymy ze zwójkówkami. Wtedy, jeśli owoce są w gronach, trudno je dokładnie dopryskać. Niemniej jednak, jeśli jest trafiony, czyli przemarznięty tylko kwiat centralny w kwiatostanie, to wcale nie musi oznaczać słabszego plonowania. Proszę Państwa, tutaj rejon Sadkowic akurat bardzo mocno ucierpiał w ostatnich nocach od przymrozków. Są takie miejsca, gdzie nawet myślę, że z 80% kwiatostanów zostało przemrożonych i to wszystkie 5 kwiatków czasami. Problem jest tym bardziej bolesny, że tych kwiatostanów na drzewach jest w tym roku dużo mniej. Ale akurat w tym sadzie sprawdzaliśmy, pąki są ładne. Tutaj w tej okolicy szczególnie ostatnio ucierpiały odmiany Idared i Jonagold. Ale nie wszędzie. No miejmy nadzieję, że summa summarum na koniec tego towaru będzie na tyle dużo, że będzie nam się to opłaciło pryskać. Teraz tak, jeśli chodzi o dokarmianie. Jak wspomniałem, drzewa są wyczerpane, brakuje im energii, więc na pewno fosfor. Ponieważ mamy już listki okółkowe, więc w tym momencie musimy sięgnąć po dokarmianie azotem oraz magnez i mikroelementy. Jeśli chodzi o magnez, mikroelementy, fosfor, to poleciłbym preparat Magic Pestar, który nawet działa w niskich temperaturach bardzo dobrze i myślę, że tutaj jest taki fajny. Natomiast jeśli chodzi o Dokarmianie azotem. Proszę Państwa, w normalnym sezonie bym powiedział, że zwykły mocznik wystarczy. Ale w tym roku ze względu na tą słabą kondycję drzew i na to, że mieliśmy te przymrozki, więc myślę, że trzeba sięgnąć przynajmniej po aminokwasy, a szczególnie bym polecił preparaty algowe. Oczywiście preparatów aminokwasowych jest bardzo dużo na rynku. Myślę, że w tej chwili przed kwitnieniem nie ma znaczenia, czy to będą pochodzenia roślinnego, czy zwierzęcego. Jedne i drugie będą się świetnie sprawdzały. A jeśli chodzi o preparaty algowe, no to polecam Algaren na algach z Ecklonia maxima. Preparat ten ma to do siebie i o tyle jest inny od innych preparatów algowych, że nie powoduje jakiegoś silniejszego wzrostu wegetatywnego drzew, tylko poprawia zawiązanie owoców i pobudza rozwój korzeni. I w tym roku mi się wydaje, że to jest szczególnie ważne i szczególnie przydatny będzie właśnie Algaren. Teraz tak, pozostawiając temat dokarmiania dolistnego. To co na dole, w korzeniach. Proszę Państwa, ze względu na tą okropną suszę mamy problem z tym, że azot, który wysypaliśmy wcześniej, nawet już miesiąc temu albo jeszcze wcześniej, to tak naprawdę myślę, że w większości został zmarnowany, ponieważ on i tak przy tych warunkach nie miał szansy dotrzeć do korzeni. Co możemy zrobić? No najlepiej, jeśli mamy instalację nawadniającą. Wtedy możemy podać w tej chwili nawozy azotowe poprzez fertygację. Oczywiście na początku sezonu zawsze polecaliśmy mieszanki NPK z przewagą fosforu na pobudzenie systemu korzeniowego. Ale ten rok jest wyjątkowy. Myślę, że w tym roku, jeśli tylko drzewa mają odpowiednią ilość pąków kwiatowych na sobie, to trzeba sięgać chyba od razu. Jeśli zaczynamy od NPK z przewagą fosforu, to myślę, że od razu na zmianę z NPK zrównoważonym, a nawet powiedziałbym, myślę, że najlepszym rozwiązaniem byłoby stosowanie NPK zrównoważonych na przemian z saletrą wapniową. Natomiast mniej więcej za tydzień, za dwa, kiedy będziemy tuż przed kwitnieniem, myślę, że warto będzie w tym momencie dorzucić jeszcze do fertygacji preparaty aminokwasowe. Nie wszystkie nadają się do fertygacji, ale są takie szczególnie przydatne, które działają lepiej przez korzeń niż przez liście i takie polecam. Tuż przed kwitnieniem to na pewno będzie bardzo ważne wspomożenie drzew i przede wszystkim wspomoże ich kondycję w momencie chyba najważniejszym w sadzie, którym będzie kwitnienie.
No to chyba tyle. Życzę Państwu spokojnych świąt wielkanocnych, wszelkich łask Bożych. No i daj Boże, żebyśmy też już w tym roku nie mieli przymrozków. Przynajmniej to, co jest, niechaj zostanie. Wszystkiego najlepszego.